Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj nie będzie może tak zabawnie, jak miało być. Z grupą przyjaciół przyjechaliśmy na Nurburgring, żeby pojeździć, ale oczywiście spotkała nas bardzo zła pogoda. Jazda w taką pogodę naprawdę jest bardzo niebezpieczna. Większość moich znajomych posiada auta z napędem na tył, więc no i oczywiście jest wyposażona w semi-slicki tak zwane i ciężko jest jeździć e, w taką pogodę. Ja natomiast odważyłem się, bo posiadam auto z napędem na cztery koła, e, ale ja dzisiaj nie o tym chciałem mówić. Dzisiaj jest dwudziestego pierwszego maja i dziś rano dowiedzieliśmy się wszyscy e, z, z internetu, że Niki Lauda nie żyje. Jest to dosyć chyba mm, duża strata, jak, jak e, jeżeli chodzi o sport motorowy. Jest to człowiek, który był człowiekiem wspaniałym, który, który naprawdę osiągnął a, dzięki swojemu uporowi i dążeniu do celu bardzo dużo. Dzisiaj znajdujemy się na torze Nürburgring i chciałem właśnie Pojechać w taką pogodę najszybciej jak potrafię swoim samochodem, po to, żeby poczuć i zobaczyć tak naprawdę, jak to jest. Jak to jest walczyć o siebie, o samochód i żeby wygrać, trzeba iść na sto dziesięć procent. Niki Lauda był właśnie takim człowiekiem. E, film, który oglądałem jakiś czas temu, pokazał, że właśnie na tym torze, na torze Nürburgring, był przeciwny, by startować właśnie w taką pogodę. Oczywiście został przegłosowany i wystartował, między innymi nie tylko on, i uległ bardzo groźnemu wypadkowi. Słuchajcie, zapraszam Was między innymi na, do mojego samochodu, na onboard, który nakręciłem, żeby po prostu złożyć taki hołd osobie, którą po prostu obserwowałem i podziwiałem za to, co zrobiła w motorsporcie. To jest jedyny odcinek, który bardzo mi mocno przypomina odcinek rajdowy.
Bo to jest takie spełnienie motoryzacyjnych marzeń, moich akurat marzeń tych z dzieciństwa i tych całkiem współczesnych.
Przede wszystkim chodzi o sprawdzenie się jako kierowca.
Ostateczny test umiejętności swoich, swoich granic i, i możliwości samochodu, którym się jeździ.
Są bardzo duże prędkości, jest to tor bardzo zdradliwy.
Te różnice wzniesień, które są na tym torze, nie da się spotkać, myślę, ich nigdzie indziej i długość tego toru też po prostu sprawia, że nie chce się jeździć na żadne inne obiekty.
Potrafi być bardzo zaskakujący, bardzo niebezpieczny.
e, i na którym warunki potrafią zmieniać się w sumie z minuty na minutę na różnych odcinkach.
No i musisz uważać e, z każdym metrem pokonywanym tego toru.
Bardzo dużo się dzieje, bardzo dużo niebezpiecznych zakrętów, które trzeba przejść na odwagę, szczytów, spadań, jak i wjazdów pod górę.
Trzeba odróżnić uczucie strachu od pewnego szacunku do, do obiektu, na którym jeździmy. Tak? Według mnie strach jest takim uczuciem, które paraliżuje i które jest negatywne, które blokuje, które powoduje, że popełniamy błędy.
Strachu nie mam, natomiast mam tą świadomość tego, że każdy błąd powoduje e, duże konsekwencje.
Nie boję się. No może trochę. Nie no dobra, tylko głupiec się nie boi. Boję się, ale o tym nie myślę.
Nie, nie boję się. Staram się generalnie nie myśleć o jakichś negatywnych konsekwencjach.
Boję się na parkingu, boję się jadąc na tor, boję się podczas odprawy. Jak mijamy szlaban, yy, czuję respekt, ale, ale ten strach gdzieś zostaje na parkingu.
Boję się. Zrobiłem na tym torze już ponad pięćdziesiąt kółek, a dalej czuję przed nim solidny respekt, gdyż każdy dzień jest inny, jest tak dużo zakrętów, że naprawdę myślę, że jeszcze długo nie poczuję się do końca pewnie na tym torze.
Zdaję sobie sprawę, że, że jest to niebezpieczny, bardzo niebezpieczny tor.
Dlatego lubię tu jeździć. Dlatego lubię tu wracać i jeździć właśnie z bardzo dużymi prędkościami. Niech te nasze przejazdy będą, niech będą jakby ku chwale i ku czci już nieżyjącego Niki Laudy, który tutaj na tym torze zjadł, że tak powiem, można powiedzieć zęby. Więc Martyna, pamiętasz, jak oglądaliśmy film, gdzie na filmie było pokazane, jak oni w tym, w tym, w tym deszczu szli.
No pamiętam, pamiętam. Wyścig.
To my w tym deszczu dzisiaj tak samo jak on kiedyś. Dodam, że jedziemy na oponach Cup dwa firmy Michelin. Jest to opona no, w sumie dedykowana bardziej na suchy niż na e, mokry asfalt, ale nie mamy innych, więc jesteśmy... Patrz, jak wyjeżdża przód.
Tak się <laughs> dzisiaj tutaj staramy walczyć z ciśnieniem. Mamy jeden siedemdziesiąt pięć z tyłu, dwa zero pięć z przodu. Nie jest, nie jest to akurat, no powinno, powinno kleić, ale mamy pierwszy zakręt. Nowa wymieniona nawierzchnia. Byłem ciekaw tej nawierzchni na suchym, natomiast niestety nie, nie, nie ma suchej nawierzchni, więc e, powiem Wam, jakie są odczucia na mokrej nawierzchni. M- mokro jest na tym nowym asfalcie przyczepnie, ku memu zdziwieniu, naprawdę. Przejście z szykana i lewy, lewy do prawy, prawy jest bardzo śliski. Zwróćcie uwagę, co się dzieje. Dodam gazu i trochę, może tego nie widzicie, ale jest tu bardzo ślisko. Tu można slajdami chodzić. Przytnę. Naprawdę tył mi odjeżdża, ale oczywiście jestem czteronapędówką, więc mogę zdecydowanie kontrolować sytuację. Patrzcie, co się dzieje. Jedziemy za kolegą Pawłem, który wypożyczył samochód. Ogólnie samochód jego jest trochę wolniejszy, ale nie umniejsza to jemu. Flugplatz, śmiało, lekko shamowane. Odjeżdża nam tyłek, ale to nic. Wystarczy dodać gazu i samochód wkleja się, ale trzeba naprawdę uważać na szybkich partiach spadających w dół, żeby nie odkleić a, zbyt dużo z tyłu, no bo można oczywiście się przestraszyć. Staram się do Was mówić, ale być bardzo skupiony. Jadę dwieście, dwieście niecałe. Szczyt, lekko schamuję. Ten zakręt jest dosyć a, niebezpieczny, odkleja i wyrzuca na zewnętrzną, więc jakby spróbujemy teraz partia w dół. Przód płuży, dodaję gazu i wychodzę. Opona nie wżera się tak jak chciałbym, ale trudno, tutaj nie ma co narzekać, trzeba iść. Ta dolna, ta y, partia w dół jest e, bardzo, bardzo niebezpieczna, ale mimo tego, że jest ślisko, czuję przyczepnie. Są, e, już pojeździłem trochę i kilka jest partii, które bardzo mm, są śliskie. Za chwilę Wam powiem. Tutaj jest trochę ślisko i ten zakręt, który trzeba brać tak na, na prawie dwa. I zobaczcie, jak wyjeżdża. Wyjeżdża. Czyk, zakręt i, i w drugą stronę. I wyjeżdżamy.
Fajniej niż na suchym.
Fajnie niż na suchym, tak. To jadę jeszcze chwilę za kolegą, Pawłem. Paweł miał dzisiaj jeździć M trzy, ale zdecydował wynająć sobie przednio-napędowe auto, które chyba więcej fanu mu z dostarcza niż B M W, bo w B M W jest walka. Patrzcie, co się dzieje u nas. Chwila, chwila nieuwagi i już ma pewnie, Paweł ma chyba troszkę lepszą oponę, bo u nas to jest tak...
No Swift Roll jedzie się nawet nie...
Nie, nie, no, no nie zająknie. Zakręt, który mi dostarcza problemów, ma wymieniony asfalt. Ten kawałek jest wymieniony i nie ma już tego przekorbienia tutaj takiego, które było takie trochę rajdowe w, w moim mniemaniu, a więc e, e, jest przyczepnie. Powiem Wam, że ta opona idzie górą, a to co mówię, że górą, w mojej nomenklatu-, nomenklaturze to jest tak, że ona e, nie wżera się tak, jakbym chciał. Bardzo śliski, śliskie zejście kończące lewym zakrętem. A, przez tą kamerę tu nie widzę tego zakrętu. Dwójka i wyjście. I schodzimy do lewego zakrętu zaraz. A tutaj dosyć ślisko, ale w miarę przyczepnie. Trochę przód mi wyjeżdża, zobaczcie, co się dzieje. I do prawej. I uciekamy. Aj, troszkę podbiłem. Jest bardzo ślisko. Swift nie ma tylu koni co Focus, ale pogadaliśmy sobie, żeby, <laughs> żeby pojeździć za sobą. No więc tak jak widzimy, to jest bardzo też trudny zakręt. Ja go nie umiem za bardzo tak wziąć po wyścigowemu. Ja bym to rajdowo, patrzcie, rajdowo. Więc dzisiaj zrobimy tak. Wyprzedzimy Pawła. Paweł ma mniej koni niż my, więc na prostych możemy mu odchodzić, ale naprawdę dzisiaj Swifty, Swifty, Swifty robią robotę. Szybka partia, trochę też na odwagę, zbyt mocno cieniuje, ale, ale powiem Wam, że nie ma się co dziwić i nie, i nie dziwcie mi się. Jadę, jadę ponad dwieście na godzinę, a opona nie jest do końca przystosowana do tego typu zabawy. Typową deszczową oponą nie można było e, zastosować na track dayu, gdyż e, no jest to niedopuszczalne. Zwróćcie uwagę, za każdym razem samochód chce wyjechać gdzieś bokiem. E, dobrze, że mam ten torque vectoring, on naprawdę mi pomaga w utrzymaniu toru jazdy. E, a teraz Wam pokażę coś, co, co jest naprawdę dosyć śmieszne, e, brodzące w tej wodzie w, e, Porszaki i foka dziko bokiem atakująca, atakująca ostatni zakręt przed cebulą, czyli przed karuzelą. E, dodam Wam, że tak jak widzicie, e, nieśmiało zaczynają nam zjeżdżać. Pstryk, dziękuję, bardzo dziękuję. I zabieramy się za, za Caymana, za prawdopodobnie G T S a. Trochę we mnie agresji wstąpiło, gdyż nagrzałem trochę e, opony, mimo to tutaj będę miał problem z wyjściem, bo właśnie będę się mijał z S-ką, Caymanem S-ką. I teraz zwróćcie uwagę, co się dzieje. Partia, która jest normalnie we mgle. Teraz, słuchajcie, nagrywamy ten, nagrywamy ten materiał. Ach, chwila nieuwagi i nagrywamy ten materiał e, i jedziemy, że tak powiem, ku czci a, nieodżałowanego Niki Laudy, który, który właśnie to dzisiaj zmarł. Niki, kurczę, wiem, co przeżywałeś jeżdżąc swoimi rajdówkami, wyścigówkami po tak mokrej nawierzchni. Stary, byłeś wielki. Jesteś. A ja walczę z, z trakcją. Słuchajcie, jest naprawdę ślisko. Zbliżam się do kolejnego zakrętu, który jest bardzo śliski i powoduje, że tu jest najwięcej wypadków. Patrzcie, co się dzieje. Jest mega masakrycznie. Kolejny zakręt, który też jest śliski, należy do śliskich. Już mówię Wam z punktu widzenia wcześniejszych przejazdów, więc naprawdę to nie jest, są, to nie są żarty. W tej chwili e, bandy są tak namagnesowane, tak mi odciąża ten tył i podwójne hamowanie po spadku i jedziemy. Jedziemy w górę. Jest kolejna partia, która naprawdę aha, przy, mok przy suchym asfalcie <laughs> ciary przechodzą. Przechodzisz tutaj w dół, w grze nie ma tego, nie możemy tego doznać. Więc, no i partia też szczyt śmiało. Szóstkowe dwa zakręty. Wcześniej trochę zjechałem.
Damy trochę wentylatora, bo naprawdę jest bardzo wilgotno i mamy za chwilę ostatnią karuzelę. Martyna, otwórz okno albo przewietrz nos trochę. Przedostatnia karuzela.
Tak jest ślisko.
Bardzo jest ślisko. Każdy zakręt jest naprawdę...
Tutaj są bardziej zacienione partie, nie, że więcej drzew i tu w ogóle nie przesycha. Ale tu i tak kropi cały czas.
Oczywiście. Jedziemy kolejny.